Ja, panie redaktorze, ja wbrew temu, co pan tam próbuje pokazać i co niektórzy moi byli koledzy próbują pokazać, ja nie zmieniłem poglądów. Ja po prostu zostałem zmuszony do zmiany logo. Natomiast jeżeli chodzi o poglądy, to ja jednak zawsze byłem bardziej centrowy niż moja poprzednia partia i ja bardzo często musiałem niestety połykać język za to, że było tak, jak było.
Nie.
Polityka nie jest miejscem dla indywidualności, a ja się bardzo staram być intelektualnie niezależny jakoś i to jest bardzo trudne w tej polityce, która nie ma jednomandatowych okręgów wyborczych, tylko ma stada, w których się trzeba znaleźć, żeby w ogóle móc w tej polityce jakoś egzystować. Ale jestem przekonany, że jestem w stanie przesunąć retorykę i jestem w stanie zachęcić moich kolegów, przyszłych kolegów, jeżeli się dostaniemy do Sejmu w takim składzie, w jakim mam nadzieję, że się dostaniemy, do tego, żeby głosowali zgodnie z tym, co ja uważam.
Panie pośle, zaraz, sekundkę. Panie pośle, no rozumiem. Pan powiedział przed chwilą tak, ja nie zmieniłem poglądów.
To prawda.
I to jest pewien problem, bo ja parę razy już cytowałem, znaczy na przykład sprawa bicia dzieci, to jest kwestia, w której pan zmienił poglądy i do tego się przyznaje.
I to powiedziałem całkiem, całkiem szczerze. No, trochę zmienia się optyka, gdy jest się ojcem.
Zgoda.
Ja jedyny zareagowałem prawidłowo po tym trybunale, po tym orzeczeniu tego trybunału i będę...
Znów, ma pan sobie coś do zarzucenia w tej sprawie, czy nie?
To był błąd ten podpis i wielokrotnie już to mówiłem, natomiast ja, tak jak powiedziałem, próbowałem to naprawić i będę próbował to naprawić w nowym Sejmie, mam nadzieję.
Stop, ale to momencik, to ja panu pokazuję, że pan mi mówi, że pan nie zmienia poglądów. Panie pośle, pan mówi, że pan nie zmienia poglądów. Ja panu pokazuję, że w sprawie bicia dzieci, że w sprawie...
Zaszło to za daleko, nie wiedziałem, jakie będą skutki tego.
Pan pozwoli, że dokończę? Dziękuję serdecznie za tę zgodę.
Niestety, no to się zdarza.
Zarówno w sprawie bicia dzieci, jak i w sprawie na przykład aborcji, pan zmienił zdanie.
Znaczy, wie pan, dobrze, to odwrócę pytanie. To zmądrzałem czy zgłupiałem?
A tego nie wiem. Proszę pana, to zależy od wielu, od naszych słuchaczy.
No widzi pan, bo
Niech każdy sobie oceni.
ja uważam, że pewne doświadczenia człowieka uczą i te doświadczenia czasem drastyczne sprawiają, że jednak można się zastanowić nad pewnymi działaniami.